Wojewódzka i miejska inauguracja roku szkolnego w tym roku w Bydgoszczy w siódmym liceum. Na siódmym liceum mam ciekawe wspomnienia, bo właśnie tutaj e, wtedy to jeszcze były egzaminy do szkół średnich. Tu zdawałem egzamin do, szkół, do szkoły średniej. Na matematyce się potknąłem i musiałem pójść do innego liceum, ale sentyment pozostał, szkoła, szkoła naprawdę wypiękniała. Cieszę się, że tutaj dzisiaj jestem. A wszystkim uczniom życzę jak najmniej gapienia się w smartfona, jak najwięcej zawierania dobrych przyjaźni i dobrej atmosfery w tym nowym roku szkolnym. Wszystkiego dobrego.